Wilno. Miasto jedyne. Miasto obdarowane przez naturę najpiękniejszymi tworami. Miasto hojnie przez sztukę uposażone, miasto potężnych i sławnych dynastii. Miasto siedziba pani Ostrobramskiej. Miasto pochodnia nauk. Miasto wielkich poetów i wieszczów. Miasto promienistej młodzieży. Miasto wielekroć obdarte przez najeźdźców. Miasto męczenników i bohaterów. Miasto wodza narodowego. Miasto litania najwyższych wzlotów i uniesień. Ten poetycki i głębokiej treści obraz Wilna naszkicował Jerzy Romer. Słowa te wskazują na wyjątkowe miejsce miasta w historii i kulturze Polski. W blasku Ostrobramskiej Pani. Dzisiejsza stolica Litwy uznawana jest przez wielu za jedno z najpiękniejszych miast świata. Malownicze położenie miasta na Pojezierzu Wileńskim. Strzeliste wieże i kopuły kościołów. Kręte uliczki i zaułki tworzą niezwykły urok i atmosferę tego prastarego grodu księcia Giedymina. Historia Wilna nierozerwalnie związana jest z Polską. W 1387 roku prawa magdeburskie nadał miastu Władysław Jagiełło, król Polski i wielki książę litewski. Dzisiaj w mieście mieszka ponad 100 tysięcy osób narodowości polskiej. To jest około 20% Wileńczyków.
Polacy są bardzo zorganizowaną społecznością na Litwie. Istnieje rozbudowana sieć polskiego szkolnictwa, ponad 100 szkół państwowych z polskim językiem wykładowym. Działa mnóstwo zespołów polskich i ludowych. Działają oczywiście organizacje polonijne. Tutaj największą organizacją skupiającą ponad 10 tysięcy członków jest Związek Polaków na Litwie. Istnieje Polska Macierz Szkolna.
Dla tysięcy Polaków Wilno to przede wszystkim Ostra Brama, w której tron swój obrała Matka Boża Miłosierdzia. Początki kultu maryjnego przy Ostrej Bramie, nazywanej początkowo Bramą Miednicką, sięgają czasów króla Aleksandra Jagiellończyka, który na początku XVI wieku polecił otoczyć miasto murem obronnym z 9 bramami.
Zgodnie ze średniowiecznym zwyczajem, na polecenie władz miejskich, na każdej bramie umieszczono obraz Chrystusa, Matki Bożej lub osoby świętej. Na bramie Miednickiej zawieszono wizerunek Maryi, który z czasem, pod wpływem warunków atmosferycznych, uległ zniszczeniu. W pierwszej połowie XVII wieku na bramie od strony miasta zawisł nowy wizerunek Maryi, który przetrwał do czasów współczesnych i który w krótkim czasie zasłynął łaskami. Najnowsze badania wykazały, że obraz Matki Bożej Ostrobramskiej został najprawdopodobniej namalowany w Wilnie w pierwszej połowie XVII wieku przez nieznanego artystę. Obraz ma wymiary 165 na 200 cm. Najświętsza Maryja Panna ma twarz pociągłą, głowę lekko pochyloną w prawo, smukłą szyję i ręce skrzyżowane na piersiach. Szczególną uwagę na wizerunku skupia twarz Madonny i jej pełne dobroci i miłości półprzymknięte oczy. Głowa Maryi przykryta jest białą chustą, szyja zaś osłonięta białym szalem. Całą postać przykrywa zielono-niebieski płaszcz zarzucony na głowę i ramiona oraz fałdzista czerwona tunika o zwiniętych rękawach. Kult wizerunku rozwinął się, kiedy przy Ostrej Bramie osiedlili się ojcowie karmelici. Już w 1668 roku zarząd miejski przekazał zakonnikom opiekę nad obrazem, a ci zbudowali nad bramą nową, drewnianą kaplicę, w której uroczyście umieszczono cudowny wizerunek. Z tej okazji obraz ozdobiono srebrną, ręcznie kutą i złoconą w ogniu szatą z motywami kwiatów. Nad głową Ostrobramskiej Pani umieszczono złotą aureolę o 42 promieniach z 12 srebrnymi gwiazdami. W dolnej części obrazu pod rękoma Maryi znajduje się srebrny półksiężyc z wygrawerowanym napisem: Dzięki Tobie składam, Matko Boska, za wysłuchanie próśb moich i proszę Cię, Matko Miłosierdzia, zachowaj mnie w łasce. Ofiarowany jako wotum w 1849 roku. Podczas pożaru kaplicy na początku XVIII wieku cudowny obraz udało się ocalić i wynieść do kościoła świętej Teresy. Wkrótce zbudowano nową, murowaną kaplicę, w której umieszczono wizerunek. Pomimo represji popowstaniowych i kasaty klasztoru karmelitów, kult cudownego obrazu Matki Bożej Ostrobramskiej jeszcze bardziej się rozwinął. Ostra Brama stała się symbolem polskości i niepodległości. Inwokacja w Panu Tadeuszu do Panny Świętej, co w Ostrej świeci bramie, rozsławiła kult Matki Miłosierdzia poza Litwą. Przed cudownym obrazem modlili się Juliusz Słowacki, Józef Ignacy Kraszewski, Władysław Syrokomla, Stanisław Moniuszko i ojciec Rafał Kalinowski.
Do 1867 roku na bramie nad kaplicą znajdował się napis w języku polskim: Matko Miłosierdzia, pod Twoją obronę uciekamy się. Po powstaniu styczniowym Rosjanie usunęli go, zamieniając na łaciński. Wraz z odzyskaniem przez Polskę niepodległości rozpoczęto starania o koronację obrazu. Uroczystego aktu włożenia dwóch koron na głowę Maryi dokonał 2 lipca 1927 roku kardynał Aleksander Kakowski. Od tego wydarzenia Ostra Brama stała się drugim, obok Jasnej Góry, najważniejszym ośrodkiem pielgrzymkowym w granicach II Rzeczpospolitej. Na mocy ustaleń konferencji w Jałcie Polska utraciła Wilno. Wielu Polaków zostało zmuszonych do opuszczenia miasta. Tylko do końca 1947 roku z Wilna i rejonu wileńskiego wyjechało ponad 170 tysięcy Polaków. Wyjeżdżając z miasta zabierali z sobą kopię cudownego wizerunku. Dzięki temu kult Matki Bożej Ostrobramskiej rozwinął się nie tylko w kościołach Polski, ale także w wielu krajach na świecie. Najwięcej pielgrzymów przybywa do sanktuarium podczas uroczystości odpustowych, obchodzonych 16 listopada w święto Matki Bożej Ostrobramskiej. Od kilkunastu lat do Ostrej Bramy wyruszają piesze pielgrzymki z Polski, między innymi z Białegostoku, Lublina, Olsztyna i Suwałk. Szczególnym kultem obraz Ostrobramskiej Madonny otaczał od lat młodzieńczych Karol Wojtyła. Warto przypomnieć, że wizerunek Matki Miłosierdzia w Ostrej Bramie ksiądz Wojtyła umieścił na swym prymicyjnym obrazku. W przemówieniu 6 września 1993 roku papież Jan Paweł II podkreślił: W momencie mojego wyboru na stolicę Piotrową pomyślałem o Matce Najświętszej z Ostrej Bramy. Dopiero w 1993 roku spełniło się pragnienie jego życia, kiedy po raz pierwszy nawiedził sanktuarium ostrobramskie i przewodniczył modlitwie różańcowej. Opiece Matki Miłosierdzia papież Polak dziękował za ocalenie z zamachu na placu Świętego Piotra 13 maja 1981 roku. Kiedy mogłem kontemplować oblicze Matki Bożej w sanktuarium w Ostrej Bramie w Wilnie, skierowałem do niej słowa wielkiego polskiego poety Adama Mickiewicza. Panno Święta, co jasnej bronisz Częstochowy i w ostrej świecisz bramie. Jak mnie, do zdrowia powróciłaś cudem. Powiedziałem to na koniec modlitwy różańcowej odmówionej w sanktuarium ostrobramskim i głos mi się załamał. Powiedział 13 maja 1994 roku.
Wilno nazywane jest także stolicą Miłosierdzia Bożego. Obraz Jezusa Miłosiernego został namalowany w lipcu 1934 roku przez wileńskiego malarza Eugeniusza Kazimirowskiego, ściśle według wskazówek świętej siostry Faustyny, Heleny Kowalskiej.
Wilno jest miastem szczególnym, ponieważ tutaj jak gdyby obrał sobie za siedzibę Jezus Miłosierny i Matka Jezusa Miłosiernego. Jest wiele piękniejszych miast od Wilna, a jednak w tym mieście czuje się coś, jest tutaj duch. Myślę, że to działa właśnie Jezus Miłosierny. Po raz pierwszy, kiedy obraz Jezusa Miłosiernego wystawiony był do czci publicznej, miało to miejsce na zakończenie jubileuszu Odkupienia w 1935 roku w Ostrej Bramie. Faustyna widziała, kiedy z obrazu Jezusa Miłosiernego wypływały promienie. Te promienie spływały na ludzi. A więc możemy sobie wyobrazić, że te łaski cały czas działają na nas. Jeszcze jedna wizja, którą miała siostra Faustyna. Widziała obraz, który płynął wieczorem nad miastem. Miasto Wilno było zaciągnięte jakimiś takimi ciemnymi, ponurymi sieciami. Obraz rozrywał te sieci. Uwalniał miasto, uwalniał ludzi od różnych zniewoleń, w które być może byli zaplątani. Ja wierzę, że dzieje się tak teraz też.
Historia powstania tego obrazu ma swój początek 22 lutego 1931 roku w Płocku. Wieczorem tego dnia przebywającej w klasztornej celi siostrze Faustynie ukazał się Jezus Chrystus. Jak zapisała później w swoim dzienniczku, ujrzała Pana Jezusa ubranego w szacie białej. Jedna ręka wzniesiona do błogosławieństwa, a druga dotykała szaty na piersiach. Z uchylenia szaty na piersiach wychodziły dwa wielkie promienie, jeden czerwony, a drugi blady. Po chwili powiedział mi Jezus: wymaluj obraz według rysunku, który widzisz, z podpisem Jezu, ufam Tobie. Pragnę, aby ten obraz czczono najpierw w kaplicy waszej i na całym świecie. Obiecuję, że dusza, która czcić będzie ten obraz, nie zginie. Jednak dopiero w 1933 roku, po złożeniu przez Faustynę ślubów wieczystych i skierowaniu jej do klasztoru wileńskiego, prośba Chrystusa mogła się urzeczywistnić.
Faustyna, kiedy zobaczyła obraz już namalowany, wykończony, posmutniała, potem wróciła do swojego domu, do swojej celi i zaczęła się żalić przed Jezusem. Zaczęła płakać, mówić: Panie, kto Cię namaluje takim pięknym, jakim Ty jesteś w rzeczywistości? Przecież Faustyna widziała żywego Jezusa, pięknego, przepięknego Jezusa. A na obrazie jest Jezus taki, jakim go sobie wyobrażał człowiek.
I wtedy, kiedy tak się żaliła, usłyszała, że nie w piękności pędzla ani farby jest moc tego obrazu, ale w łasce, którą ja będę udzielał przez ten obraz. Jezus wielokrotnie mówił siostrze Faustynie, że ten obraz jest naczyniem, przez który Jezus chce udzielać łask. Innym takim naczyniem jest koronka do Miłosierdzia Bożego. Ta krótka modlitwa, którą Pan Jezus polecił odmawiać Faustynie i po raz pierwszy też w Wilnie. I powiedział, że to jest też naczynie do czerpania łask.
Z pracowni malarza obraz trafił początkowo do mieszkania księdza Sopoćki, a następnie do klasztoru sióstr Bernardynek przy kościele świętego Michała. Za zgodą arcybiskupa Romualda Jałbrzykowskiego 4 kwietnia 1937 roku ksiądz Sopoćko poświęcił obraz i umieścił go obok ołtarza głównego w kościele pod wezwaniem świętego Michała. Po zamknięciu w 1948 roku tej świątyni obraz został przeniesiony do kościoła Świętego Ducha. Stąd w obawie przed komunistami został wywieziony z Wilna i umieszczony w małym wiejskim kościółku w Nowej Rudzie przy granicy z Polską. Do Wilna powrócił potajemnie jesienią 1986 roku i ponownie został umieszczony w kościele pod wezwaniem Ducha Świętego. Ojciec Święty Jan Paweł II podczas pielgrzymki na Litwę w 1993 roku nawiedził kościół Świętego Ducha i modlił się przed obrazem. W przemówieniu do zgromadzonych w świątyni nazwał obraz świętym wizerunkiem.
Ten kościół, w którym teraz jesteśmy, Kościół Świętego Ducha, to jest duszpasterstwo odbywa się tylko i wyłącznie w języku polskim. Do kościoła do nas przyjeżdżają ludzie z całego miasta i nawet spoza Wilna. Patrząc wstecz przez czasy komunistyczne, Polska się utrzymała dzięki między innymi Kościołowi. Za to, że ludzie mogli przychodzić, modlić w języku polskim, fakt, że były szkoły polskie, ale jednak większość, powiedzmy, takiego życia społeczności polskiej skupiała się przy kościołach, przy parafiach i to nadal to trwa. Nadal to trwa, jednak tutaj na Wileńszczyźnie wśród Polaków sprawa wiary, sprawa Boga jest priorytetem.
No, zaszłam pewnego dnia, kiedyś, dawno temu, <laughs> do kościoła Ducha Świętego i tam wisiał obraz Miłosierdzia Bożego. Aż od tego czasu aż się nawróciłam, to było 6-7 lat temu, Po prostu cały czas jest ze mną.
O tym przymiocie Boga jako miłosiernym też słyszałam w oazie i od sióstr. Takie było moje spotkanie. A w życiu osobistym to doświadczam bardzo na różne sposoby. I kiedyś jak w trudnych chwilach to zawsze jest ktoś obok. Takie mam szczęście do dobrych ludzi. <laughs>
Już? W miłosierdziu Twoim, Panie, zniżasz się do mnie. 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 Bo miłosierdzie Twe, bo miłosierdzie.
W 2005 roku obraz został przeniesiony do nowo powstałego sanktuarium Miłosierdzia Bożego i tam otaczany jest wielkim kultem przez mieszkańców Wilna, Polaków mieszkających na Litwie, a także przez pielgrzymów przybywających do Ostrej Bramy.
Pierwszy raz, kiedy przyjechałam do Wilna, to moja koleżanka tutaj w Wilnie zaprowadziła mnie do sanktuarium, ale niestety on był już zamknięty. No i wtedy zaczęli my modlić się po prostu przy zamkniętych drzwiach. Koronka do Bożego Miłosierdzia. Na ulicy ludzie tam chodzą, a u nas było takie szczęście, że tutaj, właśnie tutaj ten obraz, bo nie byli pewni, że wrócimy jeszcze do Wilna. To było takie pierwsze moje spotkanie z Bożym Miłosierdziem. Nie widziała ten obraz, ale było przy zamkniętych drzwiach. Prawie nawet na kolanach tam modlili się z taką radością. Nie?
Przygarnij nas, Jezu, Zbawicielu drogi, okaż miłosierdzie. Przygarnij nas, Jezu, Zbawicielu drogi, okaż miłosierdzie.
Wilno to miasto wielu wspaniałych kościołów, które przetrwały do dziś pomimo antykościelnej polityki władzy radzieckiej.
Warto przypomnieć, że w katedrze wileńskiej komuniści urządzili oddział Państwowego Muzeum Sztuki, w kościele świętego Michała Muzeum Architektury, w kościele świętego Kazimierza Muzeum Religii i Ateizmu, a w kościele świętego Jana Chrzciciela i świętego Jana Ewangelisty Muzeum Nauki i Techniki, wstawiając w ołtarzu głównym świątyni popiersie Lenina. W innych wileńskich świątyniach z polecenia władzy radzieckiej dokonano ogromnych zniszczeń i dewastacji. W kościele Augustianów urządzono magazyn mięsa, w kościele Wizytek więzienie, a w świątyni Trynitarzy kasyno Armii Czerwonej. Pozostałe kościoły zdewastowano i zamknięto. Obecnie część kościołów odzyskała swój dawny blask. Inne stale czekają na gruntowne prace renowacyjne. Do najpiękniejszych wileńskich świątyń zaliczany jest kościół pod wezwaniem świętych Piotra i Pawła na Antokolu, ufundowany w drugiej połowie XVII wieku przez hetmana wielkiego Michała Paca, jako wotum za ocalenie życia podczas pojmania przez skonfederowane wojsko. Ogromne wrażenie na zwiedzających świątynię wywiera niezwykła dekoracja wnętrza. Jest ona efektem 8 lat pracy ponad 300 rzemieślników pod kierunkiem włoskich rzeźbiarzy. Ściany, sklepienia i ogromna kopuła pokryte zostały tysiącami gipsowych dekoracji. Na ścianie głównej prezbiterium znajduje się obraz Franciszka Smuglewicza przedstawiający pożegnanie świętych Piotra i Pawła. W wyposażeniu kościoła na uwagę zasługuje rokokowa ambona w kształcie łodzi i ogromny ażurowy żyrandol, również w kształcie łodzi. Od ponad 300 lat wielkim kultem otaczana jest w kościele figura Pana Jezusa Nazareńskiego, przysłana z Rzymu w 1700 roku przez papieża Innocentego XII. Jest to naturalnej wielkości rzeźba ubiczowanego Zbawiciela, z prawdziwymi włosami, okrytego purpurową szatą i przewieszonym na piersi szkaplerzem. Jednym z symboli Wilna jest bazylika archikatedralna pod wezwaniem świętego Stanisława Biskupa i świętego Władysława, wzniesiona z fundacji Władysława Jagiełły. Obecna świątynia została zbudowana w XVIII wieku w stylu klasycystycznym. Wśród 11 kaplic na szczególną uwagę zasługuje kaplica świętego Kazimierza Królewicza, w której znajduje się srebrna trumna z relikwiami świętego.
W podziemiach kaplicy zostali pochowani Aleksander Jagiellończyk, Barbara Radziwiłłówna oraz serce Władysława IV Wazy. Wilno to miasto nazywane także duchową kolebką świętych. Tutaj sprawował urząd podkanclerza koronnego święty Kazimierz Królewicz, dbając o szerzenie chrześcijaństwa na Litwie i budowę nowych świątyń w mieście. To tu wstąpił do nowicjatu, studiował, otrzymał święcenia kapłańskie, głosił kazania i prowadził misję święty Andrzej Bobola. W stolicy Litwy urodził się i studiował święty Rafał Kalinowski. Z miastem tym związane są także życiorysy dwóch polskich zakonnic, świętej Urszuli Leduchowskiej i świętej siostry Faustyny Kowalskiej. Zwiedzając Wilno, trzeba zobaczyć także Uniwersytet Wileński, jedną z najstarszych wyższych uczelni we wschodniej Europie, założoną w XVI wieku przez króla Stefana Batorego. Nie sposób nie odwiedzić cmentarza na Rossie, jednej z czterech polskich nekropolii narodowych, w której spoczywa wielu wybitnych Polaków i polskich żołnierzy. W skład nekropolii wchodzi również mauzoleum Matka i Serce Syna, czyli grób Marii z Billewiczów Piłsudskiej oraz urna z sercem Józefa Piłsudskiego. Drugim obok Ostrej Bramy najbardziej znanym maryjnym ośrodkiem pielgrzymkowym na Litwie jest Szydłów, niewielkie miasteczko położone w okręgu kowieńskim, niegdyś nazywane Żmudzką Częstochową. Dzisiaj określane jest mianem Żmudzkiego Lourdes. Początki sanktuarium wiążą się z objawieniem Matki Bożej w 1608 roku. Pastuszkowie pasący bydło mieli wówczas zobaczyć na ogromnym kamieniu leżącym wśród pól płaczącą pannę z dzieciątkiem na ręku. Według tradycji obok kamienia odnaleziono zakopaną skrzynię, w której znaleziono obraz Matki Bożej z dzieciątkiem. W drugiej połowie XVIII wieku w centrum miasteczka wybudowano nowy, murowany kościół pod wezwaniem Narodzenia Najświętszej Maryi Panny, który przetrwał do czasów współczesnych. W miejscu objawienia Matki Bożej wzniesiono kaplicę, w centrum której znajduje się ołtarz obejmujący duży głaz, na którym miała się ukazać Maryja. Na ołtarzu znajduje się marmurowa figura Matki Bożej wykonana w XVIII wieku w Londynie. Około 12 kilometrów na północ od Szawli znajduje się niezwykłe sanktuarium, symbol męki i wiary, pomnik historii i kultury Litwy. To znane w całym świecie Wzgórze Krzyży. Miejscowi nazywają to miejsce Górą Błagań, Krzyżową lub Świętą. Na niewysokim, 10-metrowym wzgórzu i u jego podnóża ustawionych jest ponad 50 tysięcy różnej wielkości krzyży.
Ich postawienie wiąże się z klęską powstania listopadowego oraz następującymi po nim represjami. Kiedy władze carskie zabroniły stawiania krzyży na mogiłach poległych lub zamordowanych powstańców, ich rodziny postanowiły upamiętnić swych bliskich, stawiając im symboliczne krzyże na wzniesieniu w pobliżu Szawli. Po upadku powstania styczniowego na wzgórzu przybyły nowe krzyże. Na początku XX stulecia wzgórze było już znanym na Litwie miejscem pielgrzymkowym. Liczba krzyży rosła z każdym rokiem, gdyż Litwini, stawiając je, upamiętniali w ten sposób swych bliskich zesłanych na Syberię. Władze komunistyczne uznały wzgórze za miejsce wybitnie szkodliwe i wrogie dla systemu. W 1961 roku z rozkazu władzy komunistycznej na wzgórze wjechały niszczycielskie buldożery. Drewniane krzyże zostały spalone, metalowe oddano na złom, a pozostałe zakopano. Władza sowiecka, za czasów której w obozach pracy zginęło 350 tysięcy Litwinów, planowała nawet wzgórze zatopić i utworzyć zalew na rzece Kulpie. Pomimo że milicja trzykrotnie niszczyła to miejsce, to za każdym razem jednak pojawiało się coraz więcej krzyży. Sanktuarium stało się symbolem narodowej tożsamości i oporu Litwinów wobec reżimu komunistycznego. Sytuacja zmieniła się dopiero po proklamowaniu niepodległości przez Litwę w 1990 roku. W czerwcu tego roku, w tzw. Marszu Niepodległości i Nadziei, na Świętą Górę przybyło kilkadziesiąt tysięcy osób z całej Litwy. Przybyli z krzyżami na ramionach, aby oddać hołd ofiarom reżimu komunistycznego i dziękować Bogu za odzyskaną wolność. Z każdym rokiem niezwykły las krzyży pod Szawlami powiększa się. Trwająca od niemal dwóch stuleci tradycja przynoszenia nowych krzyży jest dziś jeszcze w większym stopniu podtrzymywana. I to nie tylko przez Litwinów, ale pielgrzymów z całego świata. Dzięki temu Wzgórze Krzyży stanowi nadal wspaniałe świadectwo wiary dziesiątek tysięcy osób w tego, który umarł za nas na krzyżu.